Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak nagrywam, powiedzmy, w sytuacji takiej nieplanowanej, można powiedzieć. Natomiast może się okazać, że to będzie dość ciekawy temat. Dlatego, no zresztą sami ocenicie. Ale jedziemy. Mamy B M W M cztery. Takie oto piękne. Mam już tu wyciągnięty ten tłumik. Powiem Wam, o co chodzi w ogóle. Dlaczego go wyciągnąłem. Mamy cały wydech seryjny. I klient się skarżył, że są przydźwięki i faktycznie na zimnym jak się odpala, to strasznie rechocze. Bardzo. I powiem szczerze, no ja już naprawiałem kiedyś tłumik tytanowy w M cztery, w M trzy i faktycznie tak jest, że one mają swoją pewną wadę, że coś tam drży i lubią pękać. I teraz co i dlaczego? Już Wam za chwilkę powiem. Najpierw sobie zobaczmy, co może tu w ogóle się dziać. Więc tutaj jest ten cały tłumik wsadzony. Po zewnątrz było słychać jakieś przydźwięki. Ja w niego postukałem i bardziej było to słychać z tej strony. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo tu mamy jeszcze przepustnicę. I one często też jakieś tam przydźwięki robią. Tak jakby to... One jakby mają troszeczkę luzu jakiegoś. Natomiast to się sprawdza na zamkniętej przepustnicy. Ja tu włączę światełko. O, żeby zajrzeć do środka, słuchajcie. Nie ma tu żadnego luzu. To jest ta sprawna. A w drugiej był za duży luz. Tu teraz jest już silniczek ściągnięty. Się okazało, że ta klapka można było ją przykręcić mimo tego, że silnik był wsadzony. <laughs> Więc jeszcze takiej, takiego uszkodzenia jeszcze nie naprawiałem, ale to na pewno powodowało przydźwięki i do tego e, mamy pęknięcie na tłumniku, więc już Wam pokażę co i jak. Mamy tutaj piękny tłumik tytanowy z B M W M cztery czy M trzy. I słuchajcie, e, on jest bardzo e, lekki, ma karbonowe końcówki, więc to jest wykonanie jest sztos. Natomiast cierpi na taką bolączkę, że tutaj pęka. No i zazwyczaj się to kończy na tym, że wystarczy to ospawać. Można jakieś wzmocnienie wymyślić, można coś tutaj dogodzić, ale nie wiem, na ile to pomoże. Jeżeli jesteście ciekawi, to mogę zrobić jeszcze jeden odcinek, jak, jak, taki, jak taki tłumik jest zrobiony w, w środku, co on ma takiego w sobie, jak on w ogóle wygląda. Jak jesteście ciekawi, to piszcie w komentarzach. Ja zrobię jeszcze jeden odcinek. Powiedzmy, że go rozepnę, roz, rozetnę go gdzieś w tym miejscu i pokażę Wam, jak taki tłumik tytanowy może wyglądać w środku. Powiem Wam tyle, że na pewno wygląda inaczej niż ten nierdzewny. Eee, no jest po prostu inaczej wykonany, ma inne wymiary i tak dalej. Więc tutaj jest to całe przejście, później jest rozgałęzienie No jak na aktywny nie wiadomo, co tu się dzieje, a no może to być ciekawe. Teraz tak, wracając do punktu wyjścia. Yy, mamy tutaj pęknięto, pęknięte denko, więc trzeba je pospawać. No i to jest pierwsze uszkodzenie. To zazwyczaj jeszcze się dzieje z drugiej strony, więc tu na szczęście nie. I teraz słuchajcie, tutaj mamy silniczek, mój taki używany, który mam zazwyczaj na zapasie jeden albo dwa, bo one też padają. I tutaj się właśnie coś takiego stało. I nie wiem, czy mi się to uda jedną ręką. Złapię to może wimadło i za chwilę będziemy kontynuować. Więc kontynuując, patrzcie, tu wsiadam się w okręcik. Nie używając praktycznie w ogóle siły, on się kręci. Tam prawdopodobnie jakieś tryby się rozleciały w środku. Mogło to być spowodowane, e, jakby to powiedzieć, być może w jakiś sposób przymusowy została po prostu zatkana ta przepustnica, albo samochód długo stał i silnik nie mógł jej ruszyć. I w chwili, kiedy silnik się ruszył, no to generalnie przepustnica stawiała opór, bo była jakaś zastana, czy, czy po prostu tam jakaś korozja gdzieś złapała, czy, czy coś w tym stylu. I po prostu coś tu się w środku łamało. Teraz Wam pokażę, jak to powinno wyglądać w przypadku takiej normalnej przepustnicy. Nie przepustnicy, tylko silniczka do przepustnicy. Słuchajcie, nie ma tu w ogóle żadnego luzu. To się nie ma prawa ruszyć. O tym, czy to się przekręci, czy nie, decyduje właśnie ten silniczek krokowy, który tu jest. Tu są jakieś przekładnie ślimakowe, czy, czy tam jakieś zębate, nie, nieważne. To już nie będziemy tego rozbierać. Natomiast na pewno uległ uszkodzeniu silniczek, przez co ta klapka, ona się otwierała i zamykała, no, w którą stronę nie chciała, dlatego też drgała, czyli nie utrzymywało jej w stałej pozycji, tylko ona się po prostu ruszała, to powodowało drgania. Do tego pęknięcie tłumika, no i mamy uszkodzenie, tak? No i to może powodować przydźwięki, więc dla jeszcze stuprocentowego, dla stuprocentowej pewności ja jeszcze ten tłumik rozetnę i sprawdzę go w środku. A więc jednak dogrywka do tego odcinka. Słuchajcie, uwaga, trzy, cztery otwieram. I bach. I dobra, co my tu mamy? Słuchajcie, prosta konstrukcja jak cep. Mamy tak. Rurki wejściowe. Dlaczego? Uciąłem tylko do połowy, bo po pierwsze z tej strony były przydźwięki. Od razu mówię, że nic, nie, nic się nie uszkodziło, ale omówimy ten wydech, ten tłumik. I teraz tak, tu jest wejście, bo tutaj normalnie idzie taki bypass. Idzie tędy, idzie rura. O. Ja to jeszcze jak będzie złożone w całości, na samochodzie jeszcze pokażę, ale tędy idzie rura. Tu się klapa zamyka, to przechodzi tędy. I tak człowiek patrzy, jakie malutkie rureczki, ale ta rurka plus ta, to już nie jest wcale tak mało. I teraz omówię, dlaczego tak jest zrobione, że jest w ogóle fala odbita na tą stronę. Słuchajcie, jeżeli klapy są zamknięte, bo jak otwarte, no to wiadomo, że leci do końcówek, to nie ma co tutaj za dużo opowiadać. Mamy tak, ta rurka tutaj wchodzi, ta większa.
O, i tutaj jest ta mniejsza. No i dobra. Teraz tak. Mamy tą rurkę wyjściową, która tutaj sobie wchodzi już do wyjścia, do końcówek. I mamy takie malutkie jeszcze rureczki. Jedna. Tam jest druga, widzicie na końcu. I tu jest, słuchajcie, połączenie jednej komory z drugą. Czy jakbyśmy to przepołowili na pół, to generalnie lustrzane odbicie jest na drugą stronę, dlatego nie ma sensu, żeby to robić. No i słuchajcie. Spaliny wchodzą tędy i tędy, naraz. Czyli jedną i drugą rurką. Napełnia się jedna i druga komora. One muszą się przedostać do wyjścia. Więc z tej mniejszej nie jest jakby żaden problem, bo się przedostaje do tej. Plus jeszcze e, te ciśnienia się rozchodzą przez tą komorę na drugą stronę. Ale w niedużym stopniu, ponieważ z drugiej strony jest to samo ciśnienie, które leci również na tą komorę z drugiej strony. Teraz tutaj jest na sztywno pospawane, one tutaj zawirowują i wchodzą do wyjścia. Więc zajebiście prosty patent. I teraz tak. Po co jest ta rurka tutaj, a dlaczego nie jest tutaj jedna większa? No to słuchajcie, to jest bardzo fajny temat, bo ta powierzchnia tutaj robi za rezonator. To jest bardzo ważne. I jak sami nawet widzicie, że to już wygląda jak J-pipe. No i taką właśnie ma funkcję. Czyli wchodzi tutaj ta komora, ten litraż jest obliczony pod rezonans tego układu i nadciśnienie wychodzi sobie tamtą rurką. O tam z końca, przechodzi do komory głównej i z powrotem do wyjścia. Więc no nie ma żadnej filozofii, bardzo dobrze jest to zrobione. Nie będzie to trzymać mocy, nie powinno być rezonansów ani przydźwięków. I myślałem, że to jest zrobione z takiej cienkiej ścianki. Słuchajcie, to jest gruba ścianka, to jest chyba półtorówka. Bardzo gruba ścianka. Ja jak to ciąłem, to już myślałem, że to będzie jakaś jedynka, że pójdzie gładko. A nie, więc no kawał dobrego tłumika, powiem wam szczerze, warte wszystkich pieniędzy raczej, szczególnie z tymi karbonowymi końcówkami. Jakby w A S O za to była dopłata rzędu tam, nie wiem, piętnastu, dwudziestu, dwudziestu pięciu tysięcy, nawet trzydziestu, to ja szczerze, ja bym dopłacił. Fajnie wykonany wydech, razem z tymi karbonami, mega fajna sprawa. Jak to jest połączone z nierdzewką, tak jak widzicie, tu są takie pierścienie, reszta jest wszystko z nierdzewki, czy tam z jakiejś lepszej stali. I tu jest jedna obejma, a tu jest taki też V-band drugi i tyle. Mamy tylko sam końcowy, który jest em, z tytanu, bo w zasadzie reszty nie ma co ruszać. Dlaczego? Bo reszta jest z, tam z rury o, o średni, znaczy nie o średnicy, tylko o grubości około tam jeden do jeden dwa, czyli nie jest jakiś mega ciężkie. Po drugie byłoby to drogie w, w drogie wykonaniu. A tłumik końcowy do M trzy do M cztery seryjny jest okropnie wielki i ciężki, więc zastosowanie takiego tytanowego, ja myślę, że tu spokojnie piętnaście kilo minimum jest na plus. No to przy wadze całkowitej samochodu wydaje się niewiele, ale wierzcie mi, że na tylnej osi yy, taka waga dużo mniejsza, przynajmniej te piętnaście, ja nie wiem, trzeba by to spokojnie zmierzyć, ale mi się wydaje, że piętnaście dwadzieścia kilogramów spokojnie, no to to już robi różnicę.
No i dużo lepiej wygląda. Przez to, że to jest w ogóle opalone na środku, ja byłem święcie przekonany, że tutaj to będzie tylko rurka z jakąś perforacją i tu pewnie jest wypełniacz. No i zmyła, nie? Po prostu tu jest dużo większa temperatura przez to, że spaliny wolą zawsze lecieć większą średnicą i wlatują tu. Tu się to w pierwszej chwili rozpręża i dlatego tutaj jest znacznie większa temperatura. No, także tyle. No mam nadzieję, że coś ciekawego znów pokazałem. Jeżeli chodzi o jakieś uszkodzenia, tu nie ma absolutnie żadnych. Tutaj można by się dociekać, że tutaj ta spoina jest pęknięta, dlatego drga o, o po prostu o to i to powoduje jakieś przydźwięki, tak samo, że tu, ale nie. To jednak głównym powodem tego przydźwięku była przepustnica uszkodzona, w sensie sterownik, a drugim no to jest po prostu to pęknięcie tutaj pod spodem, gdzie jest jakaś szczelina, jakaś odległość między tym pęknięciem a rurą. No i to denko od ciśnienia po prostu pracuje, rezonansuje i, i tutaj, gdzie jest to największe pęknięcie, czyli zaraz pod, pod rurką, no to to powoduje, że się obija to denko o tą rurkę i to też dzwoni. Ale to trzeba pospawać. Także pokażę Wam, jak to wyszło na koniec. No to jest już po naprawie. Tutaj jest to wszystko zespawane. No i tutaj to wszystko już zamknąłem. No i jest generalnie naprawa wykonana, został sprawdzony, że ładujemy go na wóz. I może jeszcze dogram jakiegoś soundchecka, jak to wszystko gada. Jest Malina, cześć!